Posłuchaj uważnie, bo to, co usłyszysz w ciągu najbliższych kilku minut, może całkowicie zmienić trajektorię Twojego życia finansowego. Czy kiedykolwiek czułeś, że bogactwo jest zarezerwowane tylko dla wybrańców, dla tych, którzy urodzili się w złotych kołyskach, a ty jesteś skazany na wieczną walkę o przetrwanie od pierwszego do pierwszego? Jeśli ta myśl choć raz przemknęła ci przez głowę, zatrzymaj się. Dziś zburzymy ten mit. Opowiem ci historię człowieka, który nie wymyślił internetu, nie stworzył rewolucyjnego smartfona, a mimo to stał się symbolem finansowej potęgi. To nie jest opowieść o szczęściu, to instrukcja obsługi twojej własnej przyszłości, oparta na zasadach kogoś, kto rozumie pieniądze lepiej niż ktokolwiek inny na tej planecie. Zostań do samego końca, bo sekret, który odkryjesz, nie wymaga od ciebie bycia geniuszem, a jedynie zmiany sposobu, w jaki patrzysz na świat. Warren Edward Buffett urodził się 30 sierpnia 1930 roku w Omaha w stanie Nebraska. Pomyśl o tym dacie. Był to czas wielkiego kryzysu, moment, w którym światowa gospodarka krwawiła, a nadzieja była towarem deficytowym. A jednak to właśnie wtedy na świat przyszedł człowiek, który w przyszłości miał zostać nazwany wyrocznią z Omaha. Dziś jest on głównym akcjonariuszem, przewodniczącym Rady Nadzorczej i dyrektorem wykonawczym Berkshire Hathaway. Jego majątek liczony jest w miliardach dolarów amerykańskich, a on sam wielokrotnie zajmował pierwsze miejsce na liście najbogatszych ludzi świata magazynu Forbes, na przykład w roku 2008. Ale liczby to tylko skutek. Przyczyną jest jego umysł i filozofia, którą dziś przełożymy na Twoje życie. Wielu ludzi żyje w błędnym przekonaniu, że aby zacząć inwestować i budować majątek, trzeba mieć ogromny kapitał na start. To jedna z najczęstszych blokad, która paraliżuje działanie.
Boimy się, że stracimy to, co mamy. Boimy się, że nie mamy wystarczającej wiedzy. Boimy się, że system jest ustawiony przeciwko nam. Jednak Warren Buffett zaczął swoją przygodę z giełdą w wieku zaledwie 11 lat. Kupił wtedy trzy akcje spółki Cities Service Preferred po 38 dolarów amerykańskich za sztukę. Co się stało potem? Cena spadła do 27 dolarów amerykańskich. Wyobraź sobie strach jedenastolatka, który widzi, jak jego oszczędności topnieją. Kiedy cena wzrosła do 40 dolarów amerykańskich, Warren szybko sprzedał akcje, ciesząc się z małego zysku. Niedługo potem cena tych samych akcji poszybowała do 200 dolarów amerykańskich za sztukę. To była jego pierwsza i najważniejsza lekcja. Cierpliwość jest walutą droższą niż złoto. Zanim przejdziemy do konkretnych strategii, które możesz zastosować już dziś, musimy zrozumieć fundament. Pierwsza zasada Warrena Buffetta brzmi: nigdy nie trać pieniędzy.
Druga zasada brzmi: nigdy nie zapominaj o pierwszej zasadzie. Może to brzmieć banalnie, ale kryje się za tym głęboka psychologia. Badania nad ekonomią behawioralną pokazują, że ból po stracie pieniędzy odczuwamy dwukrotnie mocniej niż radość z ich zyskania. Buffett doskonale to rozumie. Nie chodzi o to, by unikać ryzyka całkowicie, ale by unikać ryzyka głupiego. Jak to przełożyć na twoje życie? Zanim wydasz pieniądze na nową rzecz, która za miesiąc wyląduje w koncie, zadaj sobie pytanie: czy ten wydatek przybliża mnie do wolności finansowej, czy mnie od niej oddala? Ochrona kapitału to pierwszy krok do bogactwa. Jeśli nie potrafisz zatrzymać przy sobie 10 dolarów amerykańskich, nie będziesz potrafił zatrzymać miliona dolarów amerykańskich. Kolejnym kluczowym elementem filozofii Buffetta jest efekt kuli śnieżnej. Wyobraź sobie małą kulkę śniegu toczoną ze szczytu ośnieżonej góry. Na początku jest mała, ledwo widoczna. Ale z każdym obrotem zbiera więcej śniegu, staje się większa, cięższa i szybsza. Po pewnym czasie jest już potężną lawiną, której nic nie zatrzyma. Tak właśnie działa procent składany. Buffett nie stał się miliarderem w jeden dzień. 99% jego majątku zostało wypracowane po jego 50. urodzinach. To dowód na to, że czas jest twoim największym sojusznikiem. Niestety żyjemy w kulturze natychmiastowej gratyfikacji. Chcemy wszystkiego tu i teraz. Chcemy szybkiego sukcesu, szybkiego samochodu, szybkiej diety cud. Ale natura tak nie działa. Drzewo nie rośnie w jeden dzień. Jeśli zaczniesz odkładać i inwestować nawet niewielkie kwoty, ale będziesz to robić regularnie i pozwolisz odsetkom generować kolejne odsetki, za 10-20 lat będziesz w miejscu, o którym twoi znajomi będą mogli tylko pomarzyć. W tym momencie chciałbym cię prosić o mały gest, który dla ciebie jest darmowy, a dla nas bezcenny.
Jeśli czujesz, że te słowa rezonują z tobą i otwierają ci oczy na nowe możliwości, kliknij przycisk kciuka w górę pod tym filmem. To sygnał dla algorytmu, że warto promować mądre treści. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych lekcji, które mogą zmienić Twoją przyszłość. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć materiały, które pomagają tysiącom ludziom odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Dziękuję. Wracając do nauk wyroczni z Omaha, musimy poruszyć temat różnicy między ceną a wartością. Buffett powtarza słynne zdanie: cena jest tym, co płacisz, wartość jest tym, co otrzymujesz. W dzisiejszym konsumpcyjnym świecie często mylimy te dwa pojęcia. Kupujemy drogie ubrania, by zaimponować ludziom, których nawet nie lubimy, płacąc wysoką cenę za niską wartość rzeczywistą.
W inwestowaniu, jak i w życiu, chodzi o to, by szukać niedowartościowanych okazji. Może to być spółka na giełdzie, której akcje spadły z powodu chwilowej paniki, ale jej fundamenty są solidne. Ale może to być też inwestycja w Twoją edukację. Kurs językowy, książka, szkolenie. Ich cena może wynosić kilkaset dolarów amerykańskich, ale wartość, jaką przyniosą w postaci Twoich przyszłych zarobków, może być liczona w tysiącach czy setkach tysięcy dolarów amerykańskich. Zawsze szukaj wartości, nie patrz tylko na metkę z ceną. Jednym z największych wrogów Twojego sukcesu finansowego są Twoje własne emocje. Giełda, jak mawiał mentor Buffetta Benjamin Graham, w krótkim terminie jest maszyną do głosowania, ale w długim terminie jest wagą. Ludzie pod wpływem strachu sprzedają aktywa, gdy ich ceny spadają, i kupują pod wpływem chciwości, gdy ceny są na szczycie. To przepis na katastrofę. Buffett stosuje zasadę bądź chciwy, gdy inni się boją, i bój się, gdy inni są chciwi. To wymaga ogromnej dyscypliny emocjonalnej.
Wyobraźmy sobie sytuację, jest kryzys, w wiadomościach mówią o końcu świata, wszyscy twoi znajomi panikują. Statystycznie większość ludzi w takim momencie ucieka, ale to właśnie wtedy rodzą się fortuny. To wtedy najlepsze aktywa są na wyprzedaży. Czy masz w sobie odwagę, by iść pod prąd? Badania naukowe potwierdzają, że ludzie, którzy potrafią kontrolować swoje impulsy i odraczać gratyfikacje, osiągają w życiu znacznie lepsze wyniki, nie tylko finansowe, ale także w zdrowiu i relacjach. Kolejną fundamentalną koncepcją jest tak zwany krąg kompetencji. Buffett inwestuje tylko w te biznesy, które rozumie, nie goni za modą. Kiedy w latach 90. wszyscy inwestowali w spółki technologiczne, on stał z boku. Wielu nazywało go wtedy staroświeckim, ale gdy bańka pękła, to on pozostał na szczycie. Jak to zastosować w twoim życiu? Nie inwestuj w kryptowaluty tylko dlatego, że sąsiad powiedział, że można na tym zarobić, jeśli nie rozumiesz technologii blockchain.
Nie otwieraj restauracji, jeśli nie masz pojęcia o gastronomii. Skup się na tym, co wiesz, na swoich mocnych stronach i stale poszerzaj ten krąg wiedzy. Ignorancja w świecie finansów jest niezwykle kosztowna. Ryzyko bierze się z niewiedzy o tym, co się robi. Buffett często podkreśla również znaczenie otaczania się odpowiednimi ludźmi. Mawia się, że jesteś średnią 5 osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Jeśli twoi przyjaciele ciągle narzekają na brak pieniędzy, ale nic z tym nie robią, wydają wszystko na rozrywkę i zadłużają się na konsumpcję, bardzo trudno będzie ci wyrwać się z tego schematu.
Szukaj mentorów, szukaj ludzi, którzy są tam, gdzie ty chcesz być. Obserwuj ich nawyki, ich sposób myślenia. To nie przypadek, że Warren Buffett i Bill Gates są przyjaciółmi. Wymiana myśli między ludźmi sukcesu generuje nową jakość. Zastanów się teraz, kto w twoim otoczeniu ciągnie cię w górę, a kto jest kotwicą trzymającą cię w porcie przeciętności.
Teraz chciałbym rzucić Ci wyzwanie. Nie jest to łatwe zadanie, ale jego efekty mogą być piorunujące. Buffett słynie z oszczędności, mimo że stać go na wszystko. Mieszka w tym samym domu, który kupił w 1958 roku. Nie chodzi o skąpstwo, ale o szacunek do pieniądza. Wyzwanie dla Ciebie na najbliższe 30 dni brzmi: włącz tryb radykalnej świadomości wydatków. Przez miesiąc zapisuj każdy, absolutnie każdy wydany grosz. Zrezygnuj z każdego wydatku, który nie jest niezbędny do przeżycia lub nie generuje przyszłej wartości. Zamiast kawy na mieście, kawa w domu. Zamiast obiadu w restauracji, gotowanie. Zamiast kina, spacer. Te zaoszczędzone pieniądze, choćby to było 100 dolarów amerykańskich, odłóż na osobne konto i nazwij je Funduszem Wolności. Poczuj, jak to jest mieć kontrolę. Zobaczysz, jak wiele pieniędzy przecieka ci przez palce bez twojej wiedzy. To ćwiczenie ma na celu przeprogramowanie twojego mózgu z trybu konsumpcji na tryb akumulacji. Wielu ludzi pyta, ale czy pieniądze dają szczęście? Buffett ma na ten temat ciekawe zdanie. Mówi, że jeśli jesteś nieszczęśliwym człowiekiem mając 20 tysięcy dolarów amerykańskich, będziesz tak samo nieszczęśliwy mając 20 milionów dolarów amerykańskich, tylko w lepszym samochodzie. Pieniądze nie zmieniają człowieka, one go obnażają, potęgują cechy, które już masz. Dlatego praca nad charakterem jest równie ważna jak praca nad portfelem. Uczciwość, rzetelność, dotrzymywanie słowa to są aktywa, których nie znajdziesz w bilansie księgowym, a które w długim terminie przynoszą najwyższą dywidendę. Buffett powiedział kiedyś: trzeba 20 lat, by zbudować reputację i 5 minut, by ją zniszczyć. Jeśli o tym pomyślisz, będziesz postępować inaczej. W biznesie i w życiu zaufanie jest walutą ostateczną. Jeśli ludzie ci ufają, będą chcieli z tobą robić interesy, będą chcieli ci pomóc, będą chcieli twojego sukcesu. Warto również wspomnieć o potędze czytania. Warren Buffett spędza 80% swojego dnia na czytaniu. Czyta raporty finansowe, gazety, książki. Mówi, tak działa wiedza, buduje się jak odsetki składane. Każdy z was może to robić, ale gwarantuję, że niewielu z was to zrobi. Wiedza jest dzisiaj darmowa lub bardzo tania, ale chęć do jej zdobywania jest rzadka.
Zamiast scrollować media społecznościowe przez 2 godziny dziennie, co daje 14 godzin tygodniowo, a z kolei ponad 700 godzin rocznie, poświęć ten czas na naukę o finansach, inwestowaniu, psychologii. Wyobraź sobie, gdzie byłbyś za rok, gdybyś przeczytał 20 mądrych książek, zamiast obejrzeć setki śmiesznych filmików o kotach. To jest właśnie ta różnica między biednym a bogatym mentalnie. Bogaci mają duże biblioteki, biedni mają duże telewizory. Pamiętaj też o błędzie zaniechania. Wiele osób żałuje rzeczy, których nie zrobiło.
Strach przed porażką paraliżuje nas przed podjęciem decyzji o inwestowaniu. Myślimy, a co jeśli stracę? Ale rzadko zadajemy sobie pytanie, a co jeśli nie zainwestuję i za 20 lat obudzę się w tym samym miejscu, z tą samą frustracją i głodową emeryturą. Inflacja to cichy zabójca twoich oszczędności trzymanych w skarpecie. Jeśli masz 1000 dolarów amerykańskich i inflacja wynosi 5%, to po roku realna wartość twoich pieniędzy spada. Nieinwestowanie jest w rzeczywistości gwarantowaną stratą siły nabywczej. Dlatego edukacja finansowa nie jest luksusem, jest koniecznością w dzisiejszym świecie. Analizując życie Buffetta, widzimy też, jak ważne jest bycie sobą. Nie stara się on naśladować stylu życia innych miliarderów z Wall Street. Nie nosi designerskich garniturów, jeśli nie są wygodne, pije Coca-Colę i je hamburgery, bo to lubi. Posiada tak zwaną wewnętrzną kartę wyników.
Nie ocenia swojego sukcesu przez pryzmat tego, co myślą o nim inni, ale przez to, czy działa zgodnie ze swoimi wartościami i założeniami. To daje niesamowitą wolność. Kiedy przestaniesz wydawać pieniądze na to, by zaimponować innym, nagle okazuje się, że masz ich znacznie więcej na rzeczy, które naprawdę mają dla ciebie znaczenie, jak bezpieczeństwo rodziny, rozwój czy pomoc innym. Filantropia jest zresztą ogromną częścią życia Buffetta, który zobowiązał się oddać 99% swojego majątku na cele charytatywne. To pokazuje, że ostatecznym celem bogactwa nie jest posiadanie dla samego posiadania, ale możliwość wywierania pozytywnego wpływu na świat. Czy zauważyłeś pewien wzorzec w tym wszystkim? Wszystkie te zasady – cierpliwość, nauka, kontrola emocji, oszczędność, uczciwość – są proste. Nie są skomplikowanymi algorytmami matematycznymi. Dlaczego więc tak mało ludzi osiąga sukces finansowy? Ponieważ proste nie znaczy łatwe.
Łatwo jest powiedzieć, będę cierpliwy. Trudniej jest nie sprzedać akcji, gdy rynek spada o 50%. Łatwo jest powiedzieć, będę się uczył. Trudniej jest zamknąć Netflixa i otworzyć książkę o ekonomii.
To wymaga charakteru. I to jest właśnie ta dobra wiadomość. Charakter można wypracować. Każdego dnia podejmujesz małe decyzje, które budują Twoją przyszłość. Każda decyzja finansowa jest głosem oddanym na to, kim chcesz się stać. Nadszedł czas, abyśmy porozmawiali o czymś, co jest fundamentem wszystkiego, co do tej pory omówiliśmy, a mianowicie o Twojej reputacji i integralności. Warren Buffett wielokrotnie powtarzał zdanie, które powinno stać się Twoim życiowym mottem. Potrzeba 20 lat, aby zbudować reputację i wystarczy 5 minut, aby ją zrujnować. Jeśli o tym pomyślisz, będziesz postępować inaczej. W świecie finansów pokusa pójścia na skróty jest ogromna. Być może myślisz, że małe kłamstwo czy drobne oszustwo nikomu nie zaszkodzi, jeśli przyniesie ci szybki zysk.
Jednak badania psychologiczne nad etyką biznesu dowodzą, że raz utracone zaufanie jest niemal niemożliwe do odzyskania w pełni. Buffett stosuje prosty test i zaleca go tobie. Nigdy nie rób niczego, czego nie chciałbyś zobaczyć na pierwszej stronie dużej gazety, którą czytają twoja rodzina i przyjaciele. Pieniądze przychodzą i odchodzą, ale twoje nazwisko masz tylko jedno. To prowadzi nas do definicji prawdziwego sukcesu. Wielu ludzi boi się, że dążenie do bogactwa uczyni ich chciwymi lub samotnymi. To powszechna obiekcja, która powstrzymuje nas przed działaniem. Jednak Buffett, mimo posiadania majątku wycenianego na ponad 100 miliardów dolarów amerykańskich, żyje niezwykle skromnie, w tym samym domu, który kupił w 1958 roku. Udowadnia tym samym, że pieniądze nie muszą cię zmieniać na gorsze. One jedynie potęgują to, kim już jesteś. Jeśli jesteś dobrym człowiekiem, pieniądze pozwolą ci czynić więcej dobra.
Pamiętaj, że ostatecznie miarą sukcesu nie jest saldo na koncie bankowym. Warren w wieku ponad 90 lat powiedział, że sukces to sytuacja, w której ludzie, których chcesz, by cię kochali, faktycznie cię kochają. Tego uczucia nie kupisz za żaden miliard dolarów amerykańskich. Jedynym sposobem, by być kochanym, jest bycie osobą wartą kochania. Zanim przejdziemy do końca, mam dla ciebie konkretne wyzwanie, które może zmienić twoją trajektorię finansową. Przez następne 30 dni zastosuj zasadę wewnętrznej karty wyników. Zanim wydasz jakiekolwiek pieniądze na przedmiot, który ma zaimponować innym, zadaj sobie pytanie, czy kupiłbyś to, gdyby nikt nigdy się o tym nie dowiedział? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to znaczy, że wpadasz w pułapkę zewnętrznej akceptacji, która jest wrogiem budowania majątku. Zainwestuj te pieniądze w siebie lub odłóż na konto inwestycyjne. To proste ćwiczenie pomoże Ci odzyskać kontrolę nad emocjami i portfelem.
Droga do niezależności finansowej, którą wyznaczył wyrocznia z Omaha, jest prosta, ale nie jest łatwa. Wymaga dyscypliny, cierpliwości i wiary we własny osąd, gdy wszyscy inni panikują.
Nie musisz być geniuszem z wysokim ilorazem inteligencji. Musisz jedynie panować nad impulsami, które popychają innych do błędów. Jeśli ten film wniósł wartość do Twojego życia i zmienił choć odrobinę Twoje postrzeganie pieniędzy, pomyśl teraz o jednej osobie, na której Ci zależy i która być może zmaga się ze stresem finansowym lub brakiem kierunku. Udostępnij jej ten materiał. Może to być iskra, której ona właśnie teraz potrzebuje. Jestem wdzięczny, że poświęciłeś swój najcenniejszy zasób, czyli czas, aby dotrzeć do tego momentu. Kliknij przycisk subskrypcji i zostaw ocenę pod filmem, abyśmy mogli dalej szerzyć te ponadczasowe lekcje. Do zobaczenia w kolejnym materiale, gdzie będziemy dalej budować Twoją finansową mądrość.